Psalm 60. Modlitwa po poniesieniu klęski, prośba o pomoc. Przewodnikowi chóru na nutę Lilia Świadectwa, Miktam Dawidowy dla pouczenia. Gdy walczył z Aramejczykami Mezopotamii i z Amorejczykami Soby i gdy Joab, wracając, pobił 12 000 Edomitów w Dolinie Soli. Boże, który nas odrzuciłeś, złamałeś i gniewałeś się na nas, odnów nas. Wstrząsnąłeś ziemię, rozdarłeś ją, napraw rozpadliny jej, bo się chwieje. Lud swój wystawiłeś na ciężką próbę, napoiłeś nas winem odurzającym. Dałeś sztandar tym, którzy się Ciebie boją, aby uciekli przed łukiem Sela. Aby zostali wybawieni umiłowani Twoi, pomóż prawicą swoją i wysłuchaj nas. Bóg przemówił w świątyni swojej, z radością rozdzielę Sychem i rozmierzę dolinę Sukot. Moim jest Gilead i moim Manases, a Efraim osłoną głowy mojej. Juda jest berłem moim, Moab miednicą, w której się myję. Na Edom rzucam mój sandał, na ziemię filistyńską okrzyknę z radością zwycięstwo. Któż mię wprowadzi do miasta warownego? Kto mię zawiedzie do Edomu? Czy nie Ty, Boże, któryś nas odrzucił? Czyż nie wyruszysz, Boże, z wojskami naszymi? Udziel nam pomocy przeciw wrogowi, bo ludzka pomoc jest niczym. W Bogu odniesiemy zwycięstwo, On zdepcze wrogów naszych.